Dla każdej liczby rzeczywistej różnych od tych wartości, jakie to będzie równe nam wyrażenie, w jaki sposób możemy je zapisać. No i oczywiście jeśli mamy podane założenia, już nie musimy robić tutaj nic więcej, poza tym, żeby to uprościć. I oczywiście jeśli mamy teraz dzielenie, to może to przepiszę i teraz tą wartość x do kwadratu minus jeden. Dzielenie zamieniamy po prostu na mnożenie, czyli to będzie razy wartość x plus jeden, odwracamy do góry nogami przez trzy x do kwadratu. I teraz te wartości można by było skrócić, zastanowić się, w jaki sposób możemy skrócić. No i na przykład taką x do kwadratu minus jeden możemy jakoś inaczej rozpisać i zaraz tutaj to rozpiszemy sobie. Mianowicie to jest nic innego, tylko wzór skróconego mnożenia i w tej sytuacji możemy to rozpisać, że to jest to samo, co wartość x odjąć jeden razy wartość tak naprawdę x dodać jeden. I teraz oczywiście przemnażając przez tą wartość x plus jeden, dzieląc przez wartość trzy x do kwadratu. No i teraz to nasze x plus jeden nam się po prostu w tej sytuacji skreśla, czyli skraca. Tutaj tak samo. Jeśli chodzi o x, tak samo też tutaj nam to się skraca, a tutaj nam się skraca po prostu potęga. Bo skoro tam jest trzy x razy x, no to po prostu będzie potęga nam zniknie, zostanie nam tylko sam x. No i w tej sytuacji otrzymujemy, że wynik tego naszego działania na górze otrzymamy po prostu wartość jeden, natomiast na dole otrzymamy wartość wynoszącą nam x minus jeden razy wartość trzy x. No i teraz przemnażając tą wartość w mianowniku, to otrzymamy, że to będzie jeden. To oczywiście przemnażamy przez tą wartość i to później jeszcze przez to, czyli w ten sposób trzy x razy x to są trzy x do kwadratu i minus jeden razy wartość trzy x to będzie wartość minus trzy x. No i taką idealną odpowiedź znajdziemy w podpunkcie B.